Hej, cześć, tu Mr. Knight, a to kolejny odcinek z serii Zagrajmy w Uncharted Zaginione Dziedzictwo. Jak widzicie, jesteśmy tutaj, po skończeniu tych wszystkich rzeczy w południowej części mapy i udajemy się na północ, prosto do znaku zapytania. Jedziemy.
Teraz już rozumiem, dlaczego Asav szuka kła. Myślałam, że chce go dla pieniędzy.
Użyję go, by przekonać do siebie ludzi, pokazać władzom, na co stać. Jak za starych, dobrych czasów.
To nie pierwszy raz?
Oj nie, to się powtarza, odkąd król przegrał z Każdy chciał posiąść tę ziemię, to wszystko.
A ja myślałam, że to zwykłe poszukiwanie skarbu.
I słusznie, niech Asav toczy swoje wojny. To nie nasze rzecz.
No dokładnie.
Prowadzenie wojen należało kiedyś do moich zmarzeń.
To prawda, ale robiłaś to dla kasy.
Zazwyczaj.
No dokładnie.
A jak pracowałaś dla Asava?
Pieniądze były dobre, ale nie warte zachodu.
Ała, więc po co to wszystko?
Musiałam wyrobić sobie renomę. Postanowiłam zacząć w najgorszym miejscu.
Po tym mogłaś iść tylko wyżej.
Nie wiem, czy dojechaliśmy mniej więcej. O ja pierdykam. Byłem pewny, że jedziemy na północ.
Pięknie tu.
Pierwszy raz w Indiach?
Ta.
Ta praca ma niewiele zalet, ale podróże to duży plus.
Gdzie już byłaś?
O, gdzie mnie nie było?
To ja mam wiedzieć?
No, nie byłam w Stanach.
Serio?
Tak, to czego szukam zazwyczaj jest stare, nie? A Stany powstały dopiero kilkaset lat temu.
Fakt.
A ty? Dokąd chciałabyś pojechać?
Tędy.
Na Islandię.
Musimy jechać tędy.
Niezły wybór. Piękny kraj.
I cichy, dotknięty. Chciałabym kiedyś zobaczyć zorze.
A, okej. To też jeszcze przede mną.
Zorze.
Pojedź tam po Indiach.
Może kiedyś. Mam jeszcze inne sprawy na głowie.
Rzekomo tędy. Mam wrażenie, że dobrze jedziemy. Jedź, jedź, autko, jedź, dasz radę. Tu jeszcze nie byliśmy. Czy my właśnie dojechaliśmy przypadkiem do tamy? Mhm. Pewnie znasz mapę i jeździsz jak debil wszędzie. Ajajaj, dobra, zjeżdżamy.
Chcę się tylko rozejrzeć.
No, a tu coś jest?
Ta, zostanę na czatach.
To wygląda jak coś w miarę ciekawego. Gra węża i drabiny. W którym to miejscu? Przy tej wieży. To było dość interesujące znalezisko. Oj, prawie. To jest ta nasza wieża. Centrum tego wszystkiego, według której musimy się cofnąć. O matko, znalezienie tam drogi to jest jakaś masakra, naprawdę. Dżungla, nie? Nie w końcu. Tu byliśmy, to pamiętam. Ale nie skręciliśmy w tę stronę. Tam? Naprzeciwko? Tak. Tak. Dobra, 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 dobra. I pomału.
Tam, w ścianie klifu. Widzisz tę bramę? Jest w dobrym stanie.
Idziesz ze mną?
Podoba mi się ta lokalizacja.
Chętnie rozprostuję nogi.
Super.
Dobra, ale najpierw otwórzmy te niebezpieczne coś.
No otwórz to rzecz. Otwieranie zamków na piątkę. Otwórz 5 zamków. O. Znajdujesz skarb. Miniaturowe ciało. Ej, dochodzą nam skarby w pewnym sensie. Te ze skrzynek są na końcu. No takie coś. Ważne, że znaleźliśmy, czyż nie? Czyż tak? Ty. Jesteśmy pod znakiem zapytania.
Co to za miejsce?
Cholera wie.
Obyśmy nie spotkali pradawnej cywilizacji.
Proszę, proszę.
Małpy.
Widzę, że się cieszysz.
Lubię małpy.
Małpa powiedziała, że lubi małpy. Śmieszne.
Co my tu mamy?
Pokaż mi to.
Popatrzmy. Też ci się wydaje, że to wygląda jak mapa?
I to nasza mapa.
Zaznaczę te miejsca na mapie.
Okej, te żetony, pamiętacie je? Pominęliśmy kilka. Trochę ich jest. Będziemy je robić w następnym odcinku, zanim pójdziemy do północnej wieży. A w tym odcinku może nam się uda coś jeszcze wykombinować.
Jest szpara akurat wielkości żetonu. Przetestujmy to.
Kilka miejsc na mapie się zapełniło.
Widzę.
Okej.
A jeśli znajdziemy wszystkie żetony?
A propos.
Kolejny żeton do kolekcji.
A co z tymi symbolami?
Symbolami?
No, udało się. Jakimi?
Patrz na tę bransoletę.
Pewnie należał do jakiejś królowej.
Po co szukać żetonów? Nie możemy tego po prostu...
Te postaci to pewnie hojsalscy królowie. W sumie 11.
11 tych, 11 żetonów.
Pomogą nam odnaleźć kieł?
No raczej nie, ale...
Łatwy zarobek.
Nie, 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 nie.
Właśnie. Chodź, bierzmy się do roboty.
W tamtych ruinach chyba coś jest.
Zróbmy zdjęcie tego.
Tak, małpy.
Oprócz małp.
Przejście prowadzi jedynie przez budynek, więc żeby dotrzeć do tych ruin, słuchajcie, musimy niestety znaleźć wszystkie 11 żetonów. Oj, twórcy, twórcy. Idziemy od tego naprzeciwko nas. Wrócimy tu za chwilę.
Hej, żadnych gapowiczów, sio!
O, siemka małpy.
O, było tak fajnie.
Chcesz, żeby narobiły na siedzenia?
Nic nie widać.
Ani nie czuć. Jedźmy.
A, szybka zmiana zdania. Tam. Jedziemy do przodu i koniec. No nie ma opcji, musimy.
Frazer, czekaj. Ostrożnie, żołnierze Asava.
To znaczy, że jesteśmy we właściwym miejscu, słuchajcie.
No, raz się żyje.
Raczej tu nic nie ma.
Auć.
Cholera jasna.
O, snajper. O!
Czysto. Zobaczmy, co tu mamy.
Oczywiście, zajrzymy tu. Dlaczego byśmy mieli nie zaglądać? Mhm. Przyda się, przyda się, oczywiście. Hula hej, hula hej. Ja nie gej, jestem nie, nie, nie. Nie, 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 nie. Ja nie jestem. Nie. Ty, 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 ty.
Cyk, cyk, nie ma nic, cyk, cyk, nie ma nic. Przeszukajmy tą ciężarówkę jeszcze. O, znowu coś do otwierania. Dzisiaj no, otwieramy tych skrzynek dzisiaj. Losowe miejsce, tak? No, co to jest? O!
Ha, tu jesteś. Znalezione, nie kradzione.
W pewnym sensie nie. Dobra, daj. O, ten lew. Tu znaleźli żeton, słuchajcie. A teraz idziemy do naszego pojazdu, bo nic więcej tu nie znajdziemy. Idziemy na wschód. Nie mamy żadnego kompasu na ekranie, dupa. Przecież jak wsiadamy do samochodu, mógłby dać nam kompas. Nie sądzę, żeby Fraser doszło tutaj bez kompasu. Mhm. Wyjedziemy tu. Jedziemy w lewo. Kurde, kurde.
Chcę się tylko rozejrzeć.
Dobra, nie ma problemu.
No jasne, że tak. Nie no, tych skrzynek to tu jest masakrycznie dużo. No otwórz to, rzecz ty.
Ciemajdę ty. Słyszę tę małpę w dodatku. Dobra, naprzeciwko nas.
Chcę się tylko rozejrzeć.
Dobra, na razie. Chcesz zdradzić naszą pozycję?
Tak.
Ładny ten dźwięk.
Witam ponownie.
9 naboi, co mamy zrobić? Takie dzwonienie. Czy to jest jakaś zagadka, czy wystarczy, że się wepsniemy? No wystarczy, że się... Aha! No czaję, już czaję, już, bez nerwów. Ważne, że to czaimy. 9 naboi. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tych. Dobra, gotowi?
Jak zadzwoniłam, schował się jeden z prętów.
Tak, w ostatniej chwili. Boże, bo by nam się nie udało.
Twoi bracia i siostry już na ciebie czekają.
Jeden żeton więcej.
Widzicie, jak fajnie udało się. I patrzcie, co mamy z głowy. To, to, to. Kilka ich już mamy z głowy, także w następnym odcinku skończymy całą resztę. Póki co trzymajcie się i do usłyszenia. Narka. A nie no, żartuję, odcinek trwa 18 minut. Pojedziemy jeszcze po ostatnie na dół, na południe musimy wrócić znów. I pojedziemy tam na południe, gdzie trzeba jechać. I no, w temacie to raczej tyle. Chwila tu. Tamtą drogą gdzieś byśmy dojechali, ale gdzieś, to znaczy gdzie, nie wiem. Jedziemy, jedziemy. Nie zatrzymujemy się, słuchaj. Fraser. O, jesteśmy na dobrej drodze. Tak, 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 tak. Tam gdzie słonie.
Ej, spokojnie. Ludzie Asava się tam czają.
Aha. Mamy bez amunicji. Praktycznie. O.
Zaraz. Cholera. Co to było?
Wystarczy, że będziesz cichutko, to nic ci się nie stanie, byczku. Ha. No. Ale tu. Papa.
Super.
No, już prawie. I co? O. I bardzo dobrze, mamy to, co chcieliśmy mieć.
Skoro byli tu ludzie Asafa, Asawa, Asafa, pa, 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 to znaczy, że bardzo blisko nas jest skarbek.
Jakież to cuda na nas czekają.
Mam nadzieję, że fajne. Oj, oj, oj. W prawdziwym życiu może by się oberwała już. O, bierzemy nasz żeton.
Kolejny hojsalski żeton do kolekcji.
Widzicie? Ładnie, poszło nam trochę. Szybko idą w miarę te. Zostało raz, dwa, trzy. Trzy żetony do zebrania. Cztery, bo przy wieży jest jeden żeton, który pominęliśmy. A mimo sprawdzałem, bardzo dokładnie sprawdzałem te budynki, a ten żeton i tak tam jest ukryty wciąż. Dobra, to co? Od tego momentu będziemy kontynuować w naszym następnym odcinku serii Uncharted Kolekcja Dziedzictwo Złodziei. A póki co trzymajcie się i do usłyszenia z pięknymi widokami. Narka.